Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Tomasz Zarzyka i w imieniu firmy Xsmart Group zapraszam na krótki film prezentujący działanie programu Xprinti Kontrola. Jest to specjalna, dedykowana wersja programu, która umożliwia nam kontrolę masy produktów, ale także z uwzględnieniem szeregu dodatkowych parametrów cech organoleptycznych, takich jak na przykład występowanie określonych wad, ale także możemy ewidencjonować pomiar temperatury czy też rozmiary ważonych produktów. Tutaj akurat obok mnie znajduje się taki zestaw. Taki zestaw składa się tutaj. W tym wypadku jest to komputer zbudowany na bazie komputera marki Dell. Ważnym elementem tego rozwiązania jest to, że ten komputer jest w pełni szczelny, zatem może być stosowany w trudnych warunkach, czyli wilgoć, wysokie zapylenie. Tutaj jest jedenastocalowy, dziesięć, dokładnie dziesięć przecinek osiem cala. Jest to ekran dotykowy. To jest bardzo ważny element, ponieważ w praktyce pracownik na hali produkcyjnej no, nie posługuje się myszką ani klawiaturą, więc będzie pracował tutaj na dotyku. I tutaj mamy podłączoną wagę. Ja w tym momencie pracuję na wadze Navigator, to jest tego typu waga marki, marki Ohaus. Z firmą Ohaus nasza firma już pracuje od wielu lat, głównie właśnie w obszarze tworzenia dedykowanych rozwiązań takich programistycznych związanych z wykorzystaniem procesów ważenia. I taki układ tutaj do kontroli masy produktów, zwłaszcza w branży mięsnej, jest tutaj idealny. Dlaczego? Ten komputer jest szczelny, ponieważ elektronika komputerów jest narażona na działanie warunków takich trudnych. Ta waga już w tym momencie, ona ma jedynie tutaj tą platformę nierdzewną, natomiast te, komputer, te wagi stosujemy też od wielu lat także w zakładach mięsnych, w trudnych warunkach i one się sprawdzają. Oczywiście tutaj można dobierać dowolną wagę, ponieważ plusem takiego rozwiązania jest to, że taki zestaw możemy dowolnie skonfigurować, czyli mamy komputer i do tego komputera możemy podłączyć wagę. Nawet czasami podłączamy kilka wag jednocześnie, jeżeli są ważone produkty o różnej masie, zatem musimy dobrać odpowiednio precyzję ważenia. Ja tutaj zastosowałem wagę z dokładnością do jednego grama i taki układ nawet ze względów tutaj kosztowych zdecydowanie polecamy klientom. Ok, czyli mamy taki zestaw, natomiast my się teraz skupimy, jak działa program. Zaczniemy może od, od końca, czyli od miejsca, w którym pracownik na hali waży produkty, jak to wygląda. Czyli musimy posiadać komputer z wagą. I teraz pracownik co tutaj wykonuje?
Na początku wybiera produkt, czyli klika wybierz produkt. Ja tutaj załadowałem tylko jeden produkt, taki produkt testowy do kontroli jakości. Klikam wybierz i w tym momencie zostały załadowane parametry tego produktu. Co tutaj widzimy? Widzimy tutaj, że masa naszego produktu to jest minimum, minimum sto gramów, maksymalny sto trzydzieści, opakowanie trzydzieści, ponieważ tutaj będziemy ważyli worki, które powinny zawierać trzydzieści sztuk. I proszę zwrócić uwagę, że po lewej i po prawej stronie tutaj posiadamy cechy. Akurat ten produkt, ja tutaj wybrałem cztery cechy do, do skontrolowania, czyli występowanie kości, krwi, pióra i złamania. Dodatkowo każdy z tych parametrów, dodatkowych cech ma parametr, czy mogą wystąpić takie cechy. Zobaczmy, że tutaj mamy kolor czerwony, to znaczy, że nie dopuszcza się występowanie piór w produkcie, czyli można powiedzieć, że wystąpienie pióra jest jakby taką cechą krytyczną. Żółty kolor oznacza, że już jesteśmy na granicy, mamy jeszcze możliwość jednego wystąpienia. Jeżeli tutaj jest, nie ma oznaczenia, to znaczy, że możemy, może tych cech być więcej. I teraz zobaczmy, w jaki sposób pracownik waży produkty. Na początku, żeby w ogóle zważyć, powinien wpisać parametry, czyli wybiera parametry cyklu. Teraz tutaj też może wpisać różne parametry. Ja tylko tutaj ograniczę się do wpisania numerów partii produkcyjnych. Tutaj numer partii może być cyfrowy, może być licz-, mogą być liczby, znaki dowolne. I teraz, jeżeli już wpisałem parametry cyklu, mogę przystąpić do ważenia, czyli umieszczam produkt na wadze. O, i zobaczmy, akurat produkt waży sto trzynaście gram, więc nie ma problemów. Mieścimy się w normie. Bardzo ważna rzecz, od razu pracownik widzi, że jest to zielony kolor, więc od razu wie, że jest prawidłowo. I teraz, gdyby akurat no, znalazł w tym produkcie na przykład kości, to klika tylko kości. Gdyby się pomylił, klika drugi raz. Proszę zobaczyć, jeżeli raz kliknąłem kości, to znaczy, że od razu się pojawił jeszcze jeden warunek żółty, to znaczy, że jeszcze jeden, jedna, jedna kostka może wystąpić w kolejnym produkcie, więc od razu wiemy, czy się zbliżamy do tych parametrów krytycznych. No, powiedzmy, że złamania. Zobaczmy, skoczył czerwony kolor. Kolor dlaczego? Bo tylko raz może wystąpić złamanie. No i w ten sposób bardzo łatwo od razu oceniamy produkt i klikuj, klikamy zapisz. I po zapisaniu zwróćmy uwagę, że znikają te cechy, ponieważ teraz program będzie czekał na drugi produkt. OK. I teraz położę kolejny produkt. sto trzydzieści siedem gramów. Zobaczmy, pojawił się kolor niebieski, jest to kolor ostrzegawczy, że nastąpiło przekroczenie. Gdyby to przekroczenie było wyższe, proszę zobaczyć, ja tutaj wstawię swój długopis, sto pięćdziesiąt pięć, wtedy już jest w ogóle wysokie przekroczenie, kolor czerwony. I teraz podobnie pracownik może wybrać, załóżmy, że wybiera tutaj parametr krew, wybrał i jeszcze raz, na przykład, no i kości, ok, czyli wystąpiły dwie takie wady, robimy zapis. Cały czas zwróćmy uwagę, że tutaj Są zapisywane parametry. Jednocześnie widzimy na przykład, że już od razu jest jeden pomiar powyżej maksa. Także w ten sposób dokonujemy pomiarów. Ten pomiar dla pracownika jest bardzo intuicyjny. Także ponieważ tutaj te cechy, które się pojawiają, możemy to definiować. W tym momencie program jest ustawiony, że dopuszcza przypisanie dziesięciu cech. Tutaj te pozostałe widzimy, że są puste, one nie nie zostały zdefiniowane. Można to ustawiać, zaraz pokażę w kolejnym programie, jak to właśnie jest zbudowane. Czyli w ten sposób każdy produkt ma własne cechy, parametry. Naszym zadaniem na produkcji jest tylko i wyłącznie dokonać pełnej kontroli. I teraz, ponieważ tutaj jest zadana ilość trzydzieści sztuk do zważenia, powinniśmy zważyć. Jeżeli dojdziemy do trzydziestu sztuk, ja mogę tak na szybko pokazać, że będę ważył. Może pokażę program tutaj z masą optymalną. Jak dojdę do trzydziestu, program sam mnie tutaj poinformuje, że czy chcesz zakończyć opakowanie, ponieważ już doszedłeś do końca, ale uwaga, czasami nie kończymy, ponieważ może się zdarzyć, że akurat w danym worku było trzydzieści jeden sztuk, wtedy robimy nie i jeszcze raz robię i wtedy faktycznie zważy trzydzieści jeden sztuk. Także tak wygląda w skrócie praca na takim komputerze. I teraz może powiem w ogóle kilka słów na ten temat, jak wygląda cała koncepcja, jak to się ma do pozostałych programów. Proszę zobaczyć, że tutaj teraz na ekranie widzimy nasz zestaw, czyli ten komputer tutaj jest połączony z taką wagą, tutaj w tym wypadku wagą Navigator. I teraz mamy dwie opcje. Zwróćmy uwagę, że moglibyśmy sobie tutaj podzielić te części na takie trzy tutaj części. Dlaczego? Tutaj tak naprawdę mamy do czynienia z produkcją, czyli tutaj jest produkcja, natomiast tutaj mamy biuro. Jak to działa? Ponieważ dane, które są zapisywane tutaj na tym komputerze, one muszą nam trafić do biura, do naszych raportów. I teraz mamy tutaj, proszę Państwa, dwie możliwości. Ja już może tutaj to usunę, żeby pokazać, jak to może działać. Otóż pierwszy wariant, możemy zastosować nośnik pamięci U S B, czyli umieszczamy pamięć do, nas-, nas-, do naszego komputera i przenosimy do specjalnego programu opracowanego w Excelu. Jest to wszędzie, wszystko wykonywane automatycznie. Program przetwarza te dane i co robi? Zapisuje do bazy M S S Q L. To jest bardzo ważny element tutaj tego rozwiązania, ponieważ wszystkie pomiary muszą trafić nam do bezpiecznej bazy. No i tutaj takie bezpieczeństwo właśnie daje nam baza M S S Q L. I to jest pierwszy roz-, i teraz dlaczego trafia do bazy? Ponieważ my te pomiary możemy cały czas dodawać, dodawać. Często jest tak, że my możemy mieć kilka takich komputerów na hali, kilka stanowisk i z każdego z tego komputera te dane spływają do bazy. I w momencie, kiedy mamy w bazie, to dopiero na podstawie danych tutaj, proszę Państwa, z bazy Tworzone są z powrotem raporty generowane w Excelu. To wszystko jest wykonywane automatycznie i też za chwilkę pokażę. I to jest pierwsze rozwiązanie. Drugie rozwiązanie jest zautomatyzowane, jeżeli mamy możliwość podłączenia komputera bezpośrednio do bazy, czyli jeżeli tutaj mamy łącze Ethernet, to nasz komputer możemy podłączyć do bazy, do sieci i wtedy nie musimy przenosić tych pomiarów za pomocą pamięci U S B i wówczas tylko wykonujemy już raport bezpośrednio łącząc się do bazy danych. I tak to, proszę Państwa, w skrócie wygląda, a teraz zaprezentuję teraz kolejne elementy tego programu. Otóż drugim ważnym elementem jest program kartoteki, w którym definiujemy parametry. I tu akurat mamy ten nasz produkt, produkt do kontroli, kontroli jakości. Tu jest szereg parametrów. Tu, to właśnie tutaj ustawiamy masę minimalną, maksymalną, um, oznaczenie właśnie. Tutaj sobie wybieramy oznaczenie i proszę zobaczyć, jak to wygląda. Ja w tym momencie tutaj to uruchomię. Proszę zobaczyć. Tutaj możemy sami definiować, jakiego typu mamy, mamy wady. Załóżmy, że ja będę chciał dodać nową, nową wadę, na przykład występowanie pióra chrząstka, tak? Mogę, mogę sobie dodać nową wadę chrząstka i ona w tym momencie będzie dostępna. I proszę zobaczyć, że teraz mogę dodać na nowym pustym polu, mogę sobie wybrać na przykład tutaj chrząstkę. I teraz tutaj definiuję, ile, czy na przykład mogą, jeżeli zostawię wartość zero, to znaczy, że chrząstka jest kontrolowana, ale nie może wystąpić, jest ilość zero. Tutaj w tym momencie może wystąpić raz. Także w ten sposób definiujemy parametry tego produktu. Jeżeli tutaj kliknę z tej strony, to zostanie zapisane. Także bardzo w prosty sposób wszystkie parametry definiujemy. I tutaj podobnie, jeżeli mamy połączenie tutaj z naszym komputerem za pomocą Ethernetu, to te dane automatycznie trafią. Jeśli nie, to umieszczamy pendrive i robimy eksportuj dane, klikam tylko OK i teraz program pełną kartotekę produktów zapisał na... O, o, jest już informacja, wykonano zapis, pobieram teraz sobie tutaj pendrive'a mojego, ten pendrive umieszczam tutaj w kartotece, klikam mój domek i zrobię sobie odśwież kartoteki. Ja w tym momencie będę musiał tutaj podłączyć się, więc zaraz Państwu pokażę. Z tyłu mam podłączenie do tutaj do pendrive'a. Już się pojawił pendrive. Ja tylko robię jedną rzecz, robię odśwież kartoteki i tu już jest generalnie już wszystko. I w tym momencie będzie już, od razu pokażę, ponieważ pozostałem tutaj Na tym komputerze ja zrobiłem domek, odśwież kartoteki, tutaj mogę sobie zamknąć. Trwa pobieranie kartotek, odświeżone i teraz zobaczmy, że jeżeli ja wybiorę ten produkt, to proszę zobaczyć, że pojawiła się nowa cecha chrząstka. Także to w ten sposób tutaj działa. I mamy jeszcze kolejny element, już jak wyglądają raporty końcowe, proszę Państwa. I jeszcze mamy ostatni element, jest to element właśnie raportów, czyli dane, które trafiają do bazy danych, potem muszą być odpowiednio zaprezentowane. I tutaj pokażę takie przykładowe. To nie są te dane, na których obecnie pracujemy. Import z U S B stosowany jest wtedy, kiedy właśnie nie mamy bezpośredniego połączenia z komputerem, to wtedy dane pobieramy, to jest właśnie ten element zapisu do bazy. I zobaczmy, jak wygląda wykaz pomiarów kontrolnych. Tutaj możemy sobie po dniu, po, po, po określonych dniach filtrować i mm, wyświetlamy sobie raport. Te raporty możemy naprawdę tutaj dowolnie definiować. To akurat jest jakiś taki przykładowy, wykonany było osiemnaście pomiarów. Mamy kontrolę osiemnaście sztuk, to wykonał Tomasz Zarzyka. To jest jeszcze ważna rzecz, tam nie powiedziałem, że na panelach kontrolnych powinno być, zazwyczaj jest też logowanie pracownika, więc wiemy, kto wykonał, jaka jest masa minimalna, maksymalna, liczba pomiarów poniżej minimum, ile jest w normie, jaka temperatura, a tutaj jest definicja, ile wystąpiło poszczególnych wad. Jeżeli wszystko się mieści w normie, produkt przyjmuje taką cechę partia zgodna. Gdyby coś było nie tak, oznaczenie partia niezgodna. To już są takie elementy, które wewnętrznie w procesie kontroli jakości definiujemy, czy, te, czy, czy nadawanie partii zgodnej ma być w automacie, czy też czasami jest korygowane, czasami też dopuszcza się pewne tutaj modyfikacje, ale to już są takie dość szczegółowe elementy. Także tak w skrócie generalnie wygląda cały tutaj nasz system. On pozwala, tak jak pokazałem, w sposób bardzo prosty, czytelny pracownikom ewidencjonować te pomiary. Pomiary przechodzą do bazy danych i potem możemy tworzyć tutaj już raporty dostosowane konkretnie do naszych potrzeb. Także z mojej strony chyba na, na dzisiaj to byłoby tyle. Dziękuję za uwagę, no i mam nadzieję, że ten materiał był dla Państwa pomocny w zrozumieniu, w jaki sposób możemy tego typu procesy optymalizować. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Tomek Zarzyka.